Miasto Jelenia Góra złożyło trzy wnioski do Rządowego Funduszu Rozwoju Mieszkalnictwa o wsparcie finansowe dla inwestycji, która polega na przebudowie jednego budynku i budowie trzech kolejnych pod potrzeby mieszkań na wynajem. Zadanie to ma zostać zrealizowane przy ulicy Elewów na osiedlu pod Jeleniami. Chodzi dokładnie o ten teren.
To mniej więcej tak będzie wyglądało. Ten budynek to jest budynek istniejący. To jest ta hala, której dokonamy przebudowy. W niej znajdzie się garaż wielostanowiskowy i na pierwszym, drugim piętrze trzydzieści pięć lokali mieszkalnych. To są te dwa budynki trzyklatkowe, które są drugim etapem i to jest budynek czteroklatkowy, który jest tą trzecią inwestycją.
Łącznie ma się w nich znaleźć sto piętnaście lokali mieszkalnych. Prace rozpoczną się zaraz po uzyskaniu dotacji. I tu prezes Marek Wojnarowski przedstawił dobrą informację.
Pierwsze pieniądze już otrzymaliśmy, dwa miliony sześćset wpłynęło na nasze konta, na konta miasta. Miasto później dokona przelewu tych pieniędzy na kapitał zakładowy T B S u. Te środki są przeznaczone przede wszystkim na rozpoczęcie procesu projektowania.
Z tego źródła J T B S ma otrzymać jeszcze blisko półtora miliona złotych, co ma dać w sumie cztery miliony złotych. Jednak na przeprowadzenie całej inwestycji potrzebnych będzie dziesięć razy tyle, bo wedle szacunków J T B S u wszystkie zadania mają kosztować około czterdziestu milionów złotych.
Po uzyskaniu tych środków z Funduszu Wsparcia Rozwoju Mieszkalnictwa wystąpimy z wnioskami o granty z Funduszu Dopłat. To jest kolejny fundusz rządowy, który został powołany w celu wspierania budownictwa mieszkaniowego na wynajem. Z tego funduszu dopłat uzyskamy trzydzieści pięć procent wartości inwestycji, to będzie blisko czternaście i pół miliona złotych.
Aby móc starać się o te środki dwudziestego trzeciego lutego na najbliższej sesji potrzebna będzie akceptacja radnych. Jednak z tym nie powinno być problemu, bo większość w niej ma Koalicja Obywatelska współpracująca z prezydentem. Wracając do planu finansowego. Z tych dwóch rządowych źródeł J T B S pozyska osiemnaście milionów bezzwrotnej dotacji. Kolejne czternaście milionów złotych ma pochodzić z pożyczki.
Kolejnym etapem tej inżynierii finansowej, jaką skonstruowaliśmy, jest kredyt z Banku Gospodarstwa Krajowego, który zaciągniemy jako T B S. Ten kredyt byłby spłacany, spłacany przez trzydzieści lat, dwadzieścia pięć bądź trzydzieści lat, bo na tyle B G I K ten kredyt daje.
Pozostałe osiem milionów ma zostać pokryte z partycypacji, czyli wkładu finansowego od zainteresowanych wynajęciem mieszkania. Wspomniana partycypacja za pięćdziesiąt metrów kwadratowych mieszkania wynosić ma około czterdziestu tysięcy złotych. Pieniądze będzie można odzyskać przy rezygnacji z wynajmu.